Cześć, nazywam się Olga i serdecznie witam Cię na moim kanale YouTube. Zapraszam Cię na kolejną odsłonę porannego rozruchu z jogą, czyli na szybką, może nie szybką, <laughs> ale 15-minutową praktykę, która pozwoli pobudzić całe ciało. Ok, zaczniemy w pozycji dziecka, czyli klasycznie kolana troszeczkę węziej tym razem niż szerokość maty, troszeczkę szerzej niż biodra, duże palce u stóp razem i wyciągnij korpus do przodu, połóż czoło na macie i weź kilka dłuższych oddechów. Brzuch jest rozluźniony, swobodnie faluje z oddechem i poczuj, jak się czujesz, co się dzieje w ciele, co się dzieje w głowie, bez oceniania, z ciekawością. Możesz wyrazić intencję na tą praktykę albo na ten dzień. Gdy wyrażamy intencję, dajemy znać naszej podświadomości, że to jest dla nas coś ważnego. I nasza podświadomość po prostu się na tym skupia. Ok, ostatnie 3 oddechy. I mocno wyciągnijcie dłonie do przodu. Biodra dociśnijcie do pięt. Palce u dłoni rozcapierzone. I z wdechem uniesiemy kręgosłup do kociego grzbietu. Delikatnie przejdziemy do pozycji krowy. Wdech, z wydechem biodra w tył i siadamy znowu na piętach. I wydech. Koci grzbiet, wdech, krowa i siadamy na piętach. I kilka rund. Delikatnie biodra coraz bardziej do przodu i poprzez krowi grzbiet wracamy do pozycji dziecka. Góra, koci grzbiet, potem brzuch do maty, biodra do tyłu i siadamy. Staramy się stworzyć falę naszym kręgosłupem.
Rozruszamy właśnie kręgosłup, mięśnie. Cały czas z oddechem, ze świadomym ruchem. I ostatni raz do góry, koci grzbiet. I przejdź do centrum. Pozycja stołu, dłonie pod barkami, kolana pod biodrami, pępek delikatnie zassany, długa szyja i wyciągamy lewą nogę do tyłu, prawą rękę do przodu. I wyciągamy ciało. Dłoń ciągnie nas do przodu, stopa do tyłu, mocno zaangażowany core, mocny brzuch. Długi oddech. I z wydechem odłóż dłoń, odłóż kolano, druga strona. Wydech. Prawa noga do tyłu, lewa ręka do przodu. Długi, długi oddech. Jeszcze sekunda, mocna stabilizacja. I wydech. Powrót do pozycji stołu. Super. Mocno wciśnij dłonie w matę i przejdź do pozycji planka. Napnij pośladki, brzuch, delikatnie uda, odepnij się od maty i delikatnie opuść kolana. 1. Powrót do planka. 2. Do dołu. 3. Ostatni raz. I plank i wypchnij biodra do tyłu, do psa z głową w dół. Długi oddech. I znowu dłonie mocno dociśnięte do maty. Długa szyja, barki daleko od uszu, barki zrotowane do wewnątrz, tak aby była przestrzeń pomiędzy łopatkami, tak aby odcinek piersiowy był szeroki. Biodra ciągną nas do sufitu, co być może sprawi, że musimy ugiąć nogi, ale to nie szkodzi. Kolana mogą zostać ugięte. I powoli raz jedną piętę do maty, raz drugą. Cały czas świadomie oddychamy. Super. I znajdźcie na sekundę bezruch w psie.
Luźna szyja. Super. I z mocnym brzuchem podejdź stopami do przodu, do dłoni. Puść luźno korpus. Złap się za przeciwległe łokcie i pozwól, aby ciało chwilkę powisiało. I pobuje się raz w jedną stronę korpusem, raz w drugą. Tak jakby biodra zostają w miejscu, a my bujamy korpusem. Super. I wróć do centrum. Jeszcze 3 oddechy w centrum. Super. I puść luźno ręce. Postaraj się złapać dwoma palcami wskazującym i środkowym za duży palec u stopy i oplatamy wskazujący i środkowy na palcu, zamykamy kciukiem. Z wdechem wydłużamy plecy, wyciągamy pośladki do sufitu. Z wydechem przyciągamy się do nóg. Najpierw brzuchem, łokcie idą do boków, rozszerzone łopatki, luźna szyja. Długi oddech. Cały czas oddychamy. Jak oddychamy spokojnie i długo, to wtedy nasze ciało dostaje sygnał, że jest bezpieczne i że może działać wtedy. Może wejść głębiej w daną pozycję, może wyjść ze swojej strefy komfortu, bo nie ma zagrożenia. Super. I z wydechem wyciągnij plecy, wyprostuj kręgosłup, ręce cały czas na stopach i rozluźnij chwyt, rozsuń stopy na boki i usiądź nisko do pozycji girlandy, czyli do malasany. Wyprostuj plecy, rozszerz kolana łokciami, łokcie zepchnij kolanami, dłonie są przed sercem, również napierają na siebie. Jest to pozycja aktywna. Wydłużamy plecy. Długi oddech. Super. Jeszcze sekunda.
Ok. I rozluźnij ręce, plecy, usiądź na pośladkach i przejdź do Baddha Konasany. Ja się obrócę takim półprofilem, żeby było widać, o co chodzi. Stopy razem, można je delikatnie przyciągnąć do siebie. Kolana opadają na boki. Zewnętrzna krawędź stopy przylega do maty. Możemy złapać za stopy. Wydłużamy plecy. I przez chwilę weźmiemy kilka oddechów, tak aby poczuć biodra, aby zobaczyć, co się w biodrach dzieje. Super. I teraz zacznij wciskać stopy w ziemię. Tak jakby wykonujemy, nie ruszając ciała, chcemy zacząć wciskać stopy w ziemię, nogi w ziemię. Aktywujemy mięśnie. Długie plecy. Mimo że jest tutaj praca, jej nie widać, ale ona jest. Zachowujemy rozluźnioną postawę i długi kręgosłup. Super. Jeszcze 3 oddechy. Wciskamy mocno stopy w matę. Kolana również schodzą w dół. Ok. I teraz możecie na jeden oddech rozluźnić i w drugą stronę staramy się podnieść stopy z maty. To niekoniecznie jest wykonalne, ale tutaj już pracują inne mięśnie, bo jak wciskaliśmy, pracowały inne i teraz staramy się podnieść. Kolana mogą delikatnie się unieść, ale my staramy zaangażować się tak, aby podnieść stopy. Super. Jeszcze sekundę. Jeszcze chwilkę. Długi oddech. Pamiętajcie o długim oddechu. I rozluźnijmy. Super. Bardzo ładnie. Możemy na sekundę zamknąć oczy i zauważyć, co się zadziało. Być może zadziałały mięśnie, o których nie mieliście pojęcia. <laughs> Super. Ok. I wyprostujemy nogi przed siebie do siadu. Przestawimy prawą stopę za lewe kolano. Wydłużymy kręgosłup, wyciągniemy ramiona i skręcimy się do prawej strony, zahaczając lewym łokciem o prawe kolano. Skręt kręgosłupa. Lewa noga dolna aktywna. My z wdechem wyciągamy koronę do sufitu. Z wydechem skręcamy ciało. Super. Jeszcze sekunda. I z wydechem wróćcie do centrum. Wyprostujcie prawą nogę, teraz lewa za prawe kolano. Wydłużamy plecy, prawa noga aktywna i z wydechem zahaczamy łokciem o lewe kolano. Musiałam sprawdzić, czy to lewe. I teraz tak, ta ręka, która jest za nami, możemy ją oprzeć na opuszkach i ugiąć delikatnie łokieć. Wtedy mamy większe pole manewru do skrętu. Jeżeli ta ręka będzie prosta, to od razu się blokujemy. Jeżeli ona jest ugięta i łokieć idzie jakby do zewnątrz, za nas, wtedy jesteśmy w stanie podziałać. Z wdechem wyciągamy, z wydechem skręcamy. Oddech przez nos. Super. I rozluźnij. Wróć do centrum. Wyciągnij ramiona, kręgosłup, popraw poślady i z wydechem skłon do przodu. Paschimottanasana, rozciąganie zachodu ciała, czyli całego tyłu od stóp, poprzez pięty, tyły nóg, pośladki, plecy, aż po czubek głowy. Wydłużamy korpus, ciągniemy brzuchem i klatką do przodu, dopiero na końcu głową. Ostatni oddech. I z wdechem unieś korpus, przeroluj się do leżenia, przyciągnij kolana do siebie, rozmasuj lędźwia. Chyba nigdy się nie nauczę, jak się mówi. Ok, odcinek lędźwiowy kręgosłupa. <laughs> Do przodu, do tyłu.
I zwiń się jak najmocniej w kuleczkę. Napnij każdy mięsień, każdy mięsień na 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Ułóż się do szawasany na 10 oddechów. Stopy na szerokość maty, luźno opadają na boki. Odcinek lędźwiowy delikatnie dociśnięty do maty, łopatki i barki ściągnięte w dół i do siebie. Ręce wzdłuż ciała, wnętrzami do sufitu, wydłużona szyja i świadome, długie oddechy w bezruchu. I po 10 oddechach powoli poruszaj palcami rąk, stóp, możesz przyciągnąć całe ciało i przerolować się na bok. I powoli podnieść się do siadu. Możesz jeszcze złączyć dłonie przed sercem, delikatnie pochylić głowę i zauważyć, jak się teraz czujesz, co się zadziało. I podziękuj sobie za tą praktykę, za poruszanie ciałem. Dziękuję. Namaste. Dzięki pięknie. Życzę Ci pięknego dnia. Jeżeli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach. Oczywiście jest mi bardzo miło, jak się dzielicie tymi praktykami, jak lajkujecie, subujecie, szerujecie. Dziękuję. I co? Do zobaczenia następnym razem na macie. Pa!